Hej, witajcie moi drodzy, jestem Rudy i witam was w kolejnym Wingmanie z widzem. Dzisiaj gram z Tetrą. Możesz się przywitać elegancko, mordo.
Elo, elo, witam.
No i dzisiaj wygrywamy Wingmanka, a wy zostawiacie łapkę w górę, jak najwięcej łapek. Wbijamy pięćset łapek i kolejny Wingman. Pamiętajcie, jeśli chcecie ze mną zagrać, wbijajcie na mojego streama. I wtedy możecie ze mną zagrać Wingmana i tak dalej. Jak coś, to jeszcze możecie wbić na mojego Instagrama, macie w opisie. Więc dawać, a ja tutaj jeszcze wróżbę przed meczem. Co trafi? To jest wróżba. Czy trafię, jak trafię niebieskiego skina, to przegram, a jak kosa, to dziewięć zero wygrane. No i niestety dostaniemy w dupę ostro, ciulowo. I będzie gitara. Dobra, rozwalamy. Ja mam bez przy, przy tym. Musisz sobie ustawić w tym. No, kurwa, nie wiem, jak to ci wytłumaczyć. Dobra, robimy. Nie wiem, jak ci to wytłumaczyć. Musisz... Jak masz te wspieranie kanału, nie? Co sobie włączyłeś, to musisz tam jeszcze raz wejść i pokombinować. Bo tam gdzieś się jeszcze ustawiało. Teraz ci nie jestem w stanie pokazać. Po prostu musisz coś tam zaakceptować, im wysyłać jakieś tam propozycje, nie wiem, coś takiego.
Na dachu jeden.
Leży. Nie strzelam. Może obszedł całego B S-a. Nie przeszedł całego B S-a? Skąd? Z lewej?
Nie wiem.
Z lewej chyba cię strzela. No wiem, insider, wiem, o co ci chodzi. To musisz te B S przebyć.
Na dachu obity po głowie.
Tak? Tak.
Co za debil.
<laughs> Sabi się sam. Tereren, dobra, let's go. Dobra, let's go. Dobra, jeden zero jest dobrze, jest dobrze. Może global będzie potem. Jeszcze jeden jest. Ty, no na wingmanie mi coś wchodzi. Nie, nie chciałem sobie wymienić, nie chciałem sobie wymienić, wolałem tą kosę. <clears throat> Dobra, drugą rundę mamy na easy. Tamten jaki ping nagle dostał, ty. Może się odpali.
Co?
Tamten jaki ping dostał, może się odpali.
No.
Po lewej byli. Rzucam smoka i plantuję za koszem.
Side i...
Aha!
No nie, ja cię widziałem, kur...
Boże! Ja my... Nie, ja myślę, że...
A ja myślałem, że ty jesteś.
Ja myślę, że o jakieś drzwi się czy coś tam przyblokowałem, nie? Jezu! A mnie zrobi.
Ja widziałem.
Wstyd. Dobra, już nie, wrzu- nie wrzucam tego, nie wrzucam.
Trochę.
Ale wstyd, ja pierdolę.
A mnie zrobił. <laughs> A mnie menda zrobiła. Zrobił mnie jak trzynastkę po prostu. Bagura. On tam zawsze kisi na tej górze. O Boże, a to może. Nie, z lewej jest chyba. Tam zawsze gdzieś tu kisili. Ten mecz chyba będzie easy, no przynajmniej po... no, łatwiej się gra po C T. Dół jest?
Po prawej.
Góra. Ale mów, czy dół, czy góra, bo nie wiem. On był na dole, nie?
Nie widziałem. Na dole był.
Aha, dobra, bo on musiał wejść. Tarara. Dobra, jest gites. Góra lub lewo. Nie zdecyduję się. Bo w smoku jest, nie?
Na dachu. Przy drabince.
Dobra, to ja plantuję. Nice. Ua, ja podobny do Lego, no niektórzy właśnie mówili, że jestem podobny do tego typa. A może to ja jestem Eli. I wiesz, i ja o tym nie wiecie. Dobra, jest gites majonez. No patrzcie, nowa kosa, rękawice, to od razu wchodzi, no wiadomo, nie, no to jest normalne. Jeszcze jest jeden, jeszcze tam był.
Jak go ścina. Dobra, dwieście pingu.
No. Boże. <laughs> Ja nie wiem, jak mu w głowę. Może ma haksy jakieś i ten. Ale coś zostało skonfigurowane. <clears throat> Nic nie widzę. O, zabiję. Można też tak. Chyba góra będzie, on cały czas jakoś. Dobra, ciul plantuje. Boże, jak oni się kiszą gdzieś.
Nic nie widzę.
<laughs> To jak ja na matchmakingu. Ty, to jest jakiś kebab chyba. Boże, z kebabem gra. Oj. Na jak mnie porobił. Na jak, na jak. Ta na farcie, już na farcie. Wchodzi to już na farcie, nie? Sprawa jest.
Dobra, to powinniśmy wygrać, bo C T łatwiejsze teoretycznie tutaj. Dobra, poświrujemy, może Digla kupię. Jak to mówią, laki, no a ja. Dobrze jest, na razie początek. Mm, mm, mm. Aż... No, a miałem Diglem za Jezu! To przyzwyczajenie takie. Przyzwyczajenie takie. Ale se buszka ściągnąłem i teraz będą heady. Prawo. I mit. I góra. Na górze. Na górze u mnie. <laughs> Zabijesz go.
No.
Obierz go? Obierz go coś?
Tak, połowa.
Chodź. Wariat. On mi dał kosę?
Nie.
To... Odrobiłem kosę. To można już rzucać, można już rzucać.
To nie dał ci przyjść.
Mi chyba. Prawa ob... I aparty chyba. Z lewej coś, a nie? Leży. Jest z lewej. Dawaj go tam, obierz go. Nie? Dasz radę. <clears throat> Oj, oj, oj.
Co jest, kurde, z tą grą?
Kurde. Wariat.
dwadzieścia osiem miał.
Pm, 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 psz, pm, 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 psz, pm, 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 psz. Co wariat dał, nie? No to jest... O Boże. Światło widzę.
Jezu.
Wiesz?
Dostał, ma mało. No, defuj.
Nie mam defa.
Defuj. Ale nie ma go już.
Nie mam defa.
Zabiłeś go.
A! A! Dobra! Nieważne! <laughs> Jezu, ja nawet nie wiedziałem, że go zabiłem. <laughs> No to beka niezła. Bo ja nawet nie wiem, że fraguję. Pa, taki talent ze mnie. <laughs> Za, za dużo ten, marihuaneny. <laughs> Ja nawet nie wiedziałem, że go zabiłem, nie? No, najlepsze to było. Nie, no widzicie, ja nawet nie widzę, że zabijam, ale zabijam, nie?
Jeszcze jeden. Idzie od tam, gdzie wcześniej był.
Po tamtej stronie jest.
Maybe planting. So easy bitch. A tu mi kosę zrobił. Gdzie on? Elo, wariacie, gdzie jesteś?
Będzie po dachu chodził.
Jak się zaplantować? Chyba że po dachu chodzi. No, no wariacie, no. Ładna kosa, ładna nowa. Kielnówka nieśmigana.
Mi też się znudziłaś, moja.
Nie wiem, ja wymieniam tak, bo mi się nudzi, nie? Też tak wolę sobie wymienić. No co on robi?
A nie awczy w ogóle? No chuj wie.
Przecież on cię, on cię zabił?
No tak.
A, ja myślałem, że będzie... A, dobra, zapisałem. Myślałem, że na środku. Yy. Dobra, to ich tam na pyr. Gdzie Alessandra? Boże. Myślałem, że jest ten... W smoku, nie? Mówię, kurde. Dobra, i headshot. Jest. On tak z lewej lubił chodzić. Obiłem do pięćdziesięciu. A, kaczor. Brawo. No i G G. To ile mają zostawić łapek? Ja powiedziałem, że pięćset. Wbiją tyle czy nie?
Nie wiem, nie wiem.
Nie wiesz. No to pięćset łapek.
<laughs> Nie mam pojęcia.
<laughs> I narka, elo, pozdro.
No, dzięki.